Nazwisko każdy w okolicy pewnie wie. Jak pójdzie do szkoły, to wszyscy będą wiedzieć, a to córa Weroniki i Friza, nie? Nie mieliście jakichś takich rozkmin, że ej, a co jak ktoś ją porwie dla okupu?
Nasza, mm, na, nasza, nasza e, pozycja pozwala nam też y, zabezpieczyć takie sytuacje, nie?
Mm.
Że no nie ma się, nie ma co ukrywać, no wiesz, Maja nie będzie jeździła autobusem do szkoły, żeby mógł ktoś ją z autobusu po, porwać, nie?
Mm.
Będzie na pewno miała zawsze podwózkę, odwózkę, na pewno nie będzie chodziła do publicznej szkoły, jakby musi chodzić na bank do prywatnej i no właśnie z tego powodu, jakby to mieliśmy od zawsze, że jakby oczywiście ze względów bezpieczeństwa tylko prywatne przedszkole i szkoła, która ma jakieś najwyższe standardy bezpieczeństwa, to w ogóle mamy jakby u nas pierwszy punkt pod względem wyboru przedszkola, to są standardy bezpieczeństwa, nie?
Czemu? No. Mhm.
Więc, yy, więc tak, no my o tym cały czas myślimy i mamy to pod uwagą, tylko że na razie Maja nie chodzi do przedszkola, nie? Więc jakby, no.
To jeszcze nie jest case po prostu. No, to
Kurde, to przewalone takie rzeczy. To rzeczywiście, jak mówisz, ta popularność to ten w sumie problem.
ma te minusy, nie?
Bardziej problem niż, niż w tym
No.
A nie rozkminialiście w związku z tym, żeby gdzieś poza Polską zamieszkać?
wypadku.
Czy dobrze wam tutaj?
Na pewno na zimę, ale ja kocham Polskę, szczerze uważam, że nasz kraj jest dojebany, naprawdę zajebisty i mega bezpieczny, nie? To, tak, tak serio, w sensie ja uważam, że Polska top miejsce do mieszkania w Europie na pewno, w Europie plus Ameryce na pewno, może w Azji, nie byłem w Azji w tych bogatych krajach, więc nie wiem, byłem tylko w jakiejś Bali i takich, ale ogólnie na pewno jedno z najlepszych miejsc do mieszkania general, in general, bo tak, mamy względnie tanio na ceny europejskie, jest bardzo bezpiecznie, e, też na standardy europejskie i ogólnie zachodnie takie i kurde, fajnie tu są ludzie, mamy, mamy swój język, to jest zajebiste, że mamy język, którego nikt nie zna, za granicą zawsze się możesz gadać po swojemu, nikt cię nie rozumie, ej, to jest taki cheat code, to jest dojebane.
No, w porównaniu do zachodu na pewno. No. Mhm. Gdyby trochę cieplej było. Mhm. Nie no, jeżeli chodzi o statystyki jakichś przestępstw, rozbojów. Tak, i masz wyjebane. Tak, tak, to jest spoko. Nie no, Polska ogólnie jako miejsce do życia, ja się zgadzam, że jakby jesteśmy w dobrym punkcie. Yy, aczkolwiek jak powiedziałeś, na...
Mega się rozwijamy.
tak, aczkolwiek jak powiedziałeś o cenach, no to teraz yy, i tak i nie, bo my zaczynamy mieć ceny europejskie, a pensje nie rosną aż tak szybko jak, yy, jak ceny.
No, ja będę na pewno nieobiektywny, nie? Ale jednak widzę różnicę, jak, nie wiem, jadę gdziekolwiek w Europie i płacę za to samo, tyle samo, tylko w euro. No to jednak to jest cztery razy droższe, nie?
Yy, ty, no tak, tak, a ludzie u nas nie zarabiają pięć tysięcy euro, tylko pięć tysięcy złotych na przykład, nie, pensji.
No tak, no tak.
No, to, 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 to jest problem. Ale jakby tak poza tym Polska jest zajebista, my do G dwadzieścia teraz będziemy wchodzić niedługo, nie? Więc to jest